Jesteśmy na wydarzeniu promujące akcję charytatywną Serce dla Serca. Powiedz, dlaczego warto pomagać innym osobom i dlaczego ty, jako prezes, właścicielka danego magazynu, między innymi włączyła się w daną akcję charytatywną.
Tak, uważam, że jest to bardzo cenne. Pamiętajmy o ludziach chorych, o ludziach, którzy potrzebują pomocy. Należę do takich osób i postanowiłam bez żadnego zastanowienia się, gdy mi zaproponowano, czy obejmiemy, czy magazyn LAMetD dla Dyplomatii obejmie patronatem, rzeczywiście zdecydowałam. Jest to wspaniała sprawa, żeby, myślę, że żeby więcej osób było y, takich, którzy interesują się tymi sprawami. Wielkie, y, że tak powiem, szapoba dla Krzysztofa Rydzlewskiego, który był pomysłodawcą y, tego to serce za serce. Cieszę się, że jestem w tym miejscu. Właściwie y, też troszeczkę mnie to zwabiło, y, ta nazwa La Vie Skin. Tak wspólnie z moim magazynem LAMetD dla Dyplomatii, ale to już w tej chwili jest żart. Wspaniałe miejsce. Można połączyć tą klasę, elegancję z takim wielkim, dobrym sercem, że możemy komuś pomóc. Ja na przykład, że zamieszczę w magazynie informację dotyczącą y, na temat y, tego przedsięwzięcia, wspaniałego przedsięwzięcia. Bardzo mnie to cieszy.
Nie ma co ukrywać, bo jednak tak oficjalnie dzisiaj mamy wernisaż, a tak naprawdę to jest w pewnym sensie aukcja charytatywna, bo jednak tutaj oglądamy te obrazy nie tylko jednego artysty, wielu artystów, którzy sprezentowali te obrazy no właśnie dla tej akcji charytatywnej, aby osoby, goście mogli dzisiaj oglądając zakupić te obrazy. Czy uważasz, czy ten wernisaż faktycznie jest tym wernisażem takim wyjątkowym, który ma w sobie zupełnie, który jest, który ma inny charakter zupełnie, aniżeli takie wernisaże codzienne?
Wiesz, myślę, że on jest bardzo wyjątkowym z tego powodu, że był przez pewien okres czasu taki przerywnik, nic się nie działo. I teraz jakby on, ten wernisaż dzisiejszy otwiera nas, prawda, na, na te pewne jakieś takie super ekskluzywne eventy, tak dokładnie mówię. I myślę, że za tą sytuacją, jaka dzisiaj tu się wytworzy, ludzie oglądają obrazy, kupią, przekażą.
Pewnie będą naśladowali inni i mam nadzieję, że niedługo zobaczymy, ktoś zorganizuje jakiś inny wernisaż. Będziemy wspierać i pomagać innym. Wydaje mi się, że to jest wspaniała akcja, wspaniałe przedsięwzięcie. Popieram to. Wspaniała rzecz.
Odbiegając od tematyki dzisiejszego wydarzenia, chciałbym Ciebie się dowiedzieć, e, powiedz, jak to jest z twoim magazynem, bo jednak mamy teraz bardzo ciężki okres, e, okres pandemii COVID dziewiętnaście, wiele magazynów upada, wiele reda- redakcji upada, nie dają sobie rady finansowo, wsparcie ze strony rządu jest e, niewielkie, ale rząd też nie może coraz więcej, więcej dawać pieniędzy, a ty widzę cały czas tutaj tworzysz, jednak cały czas em, magazyn, kolejne numery e, są wydawane. Na czym polega twój sukces?
Wiesz, chyba ciężka praca. Wspaniały, to jest ostatni numer z Natalią Kukulską. Ja myślę, że to jest ciężka praca. Niestety nie mam wsparcia, nie mam wsparcia ze strony rządowej. Sama, że tak powiem, zbieram pieniążki na wydanie tego ekskluzywnego magazynu. Jest to bardzo trudne, ale ja już chyba powtarzałam w wielu wywiadach, że ja to kocham, to co robię. I myślę, że ta miłość do tego, co robię, dodaje mi tyle siły, uskrzydla mnie, że tworzę. Ja nie miałam żadnego przerywnika w wydawaniu magazynu, absolutnie. Wyszedł ostatni numer, numer zimowy, jest w Empikach. Dodaje mi to siły. Troszeczkę mi brakuje pokazów w Paryżu, ale liczę na to, że w tym roku polecę. Bardzo liczę na to. Kocham tam moich przyjaciół, którzy oczekują, projektantów. Liczę na to, że, że, że tak będzie, że polecę.
Gdybyś miała doradzić potencjalnym młodym przedsiębiorcom, co należy robić, aby przetrwać ten ciężki okres i aby jednak zdobyć ten sukces i móc utrzymać ten sukces, niezależnie od tego, co by się działo się na rynku.
Ja myślę, że pracujmy, postarajmy się myśleć. Bardzo często tak jest. Ostatnio rozmawiałam z kimś, z pewną aktorką, artystką, która powiedziała, że no jest problem, nie występują, nie, nie mają żadnych, prawda, jakichś propozycji, a ona postanowiła, że będzie śpiewać dla dzieci. Śpiewać dla dzieci, występuje dla dzieci, wydaje jakieś książeczki, pracuje. Próbujmy, próbujmy coś robić, żeby przetrwać, prawda? Załóżmy, restauracje są nieczynne, no ale mm, są już takie sytuacje, że dowożą, prawda, te posiłki do...
M- Może czasami trzeba przekształcić się w jakąś inną stronę, ale pracujmy.
No właśnie, wyprzedziłaś, wyprzedziłaś moje kolejne tutaj pytanie, przepraszam, że, ci, że ciebie przerwałem, bo chciałem u ciebie e, zapytać, e, czy właśnie e, chodzi o ten twój magazyn, czy w czasie pandemii w jakiś sposób przykwalifikowałaś swoją działalność, skoro nie mam pokazu, nie ma eventu, a ty zawsze je relacjonowałaś, to co tak na razie e, nowego wymyśliłaś, zastępując właśnie to, czego nie ma w tej chwili?
To znaczy, tak jak powiedziałam, brakuje mi tych pokazów, tych wyjazdów za granicę, ale zagranica przesyła mi zdjęcia kolekcji. Paryż, Mediolan przesyłają mi kolekcję. Nie było pokazów, prawda, były online i, i firmy, projektanci przesyłają mi. Także u mnie w magazynie nie brakuje materiałów modowych, dyplomatycznych. Ba, nawet mam dużo kultury, sztuki. Też pokazałam właśnie w tym ostatnim magazynie relację z koncertu, który był na zamku, okrojona ilość na temat Paderewskiego, świetnego naszego, pięknego Polaka nieżyjącego. Mam dużo materiałów, dużo. Po prostu są sytuacje online, gdzie uzupełniamy. Także ja nie mam braków żadnych, zero. Mam tylko braki, że nie mogę polecieć w świat i obejrzeć.
I na, i na samo zakończenie e, powiedz, e, kiedy skończy się pandemia COVID dziewiętnaście, co w pierwszej kolejności zrobisz? Szybka piłka.
Co ja zrobię? Jak się skończy COVID, polecę do Paryża, żeby spotkać się z przyjaciółmi, z projektantami.